Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa mega multipaki z kolekcji Topps Match Attax, sezon obecny 25-26. Będę próbował zdobyć pozostałe dwie karty limitowane Ball Master. Na ten moment mam Rodrigo i Musiale. Także dwaj zawodnicy już są. Brakuje jeszcze dwóch. No i mam nadzieję, że chociaż jeden dzisiaj wpadnie na odcinku. Mamy zawartość jednego multipaka. W środku, jak widzicie, cztery saszetki normalne i jedna z limitkami. Zrobimy sobie też pojedynek. No i popatrzmy, kto nam wpadł na kartach limitowanych. Pięknie, jest brakująca karta Ball Master. Mamy Mohameda Salaha z Liverpoolu. Do tego jest Jefte z Rangersów, Musiala Bayern i Savio Manchester City. Czyli te cztery zespoły będą tutaj. A po drugiej stronie to będzie powtóreczka Rodrigo. Czyli nie ma tej czwartej, no ale chociaż jedna jest trafiona, więc nie ma źle. Archie Gray z Tottenhamu, Milot Stuttgart i Hato Ajax. Czyli po tej stronie szukamy tych czterech zespołów. Niestety nie możemy złączyć saszetek, bo po obu stronach są zawodnicy Manchesteru City. Ok, otwieramy na zmianę. Pierwsza saszetka i już widzę, że coś tutaj jest czarnego. Logo Fiorentiny. Z Bayernu mamy Kimmicha, więc jest punkt. Kunde Barcelona i mamy Blacka, Julian Alvarez z Atletico, a Atletico nie ma. Counter Attack Weston McKennie z Juventusu. Następnie Yates z Nottingham Forest. Athletic Bilbao, Inaki Williams, Benfica Aursnes, Borussia Anton, Milenkovic również Nottingham, Chelsea Delap i Tottenham Heung-min Son. Idziemy na drugą stronę.
I co jest tutaj? Też Fiorentina na początek, Fagioli. Dalej, Bayern. Mamy Harry'ego Kane'a, ale tam Bayernu nie ma. Barcelona, Dani Olmo. No i mamy kartę Infinity, Mohamed Salah. To akurat jest moja powtóreczka. Tutaj nie ma Liverpoolu, więc nie ma punktu. Showboot, znowu Liverpool, Firmino. Heritage, Donnarumma z Paris Saint-Germain. Manchester City, Joško Gvardiol, więc jest punkt. Militao, Real, Salzburg, Terzic, Aston Villa, Malen, Manchester City, Ederson, drugi punkt i Arsenal, Trossard. Ok, czyli po tej stronie jedna konkretna karta wpadła i po tej również. Lecimy z kolejnymi saszetkami. Atletico, Griezmann, Pasfer, Ajax. Tam nie ma Ajaxu. Juventus, Thuram. Odwrócona karta to będzie oczywiście Cole Palmer z Chelsea, Stealth Strike. Manchester City, Rodri. Punkcik. Messi, Barcelona, Cup Champion. Aston Villa, Pau Torres. Liverpool, Robertson. Punkcik. Real, Camavinga, Manchester City, Rodri ponownie. Arsenal, Saliba i Dembele z Paris Saint-Germain, czyli mamy 4-2. Ale tu jest zaległa saszetka do otworzenia. Mamy Bayer Leverkusen, Granit Xhaka, Juventus, Koopmeiners, Inter, Barella. Jest limitka, dodatkowa limitka Antonio Silva z Benfiki. Pięknie, czyli kolejna taka konkretna karta wpadła. Counter Attacks, Oli Watkins, Aston Villa, Arsenal, Saliba, Liverpool, Van Dijk, Cup Champion, Bolonia, Ferguson, Liverpool, Konate, Real, Tchouaméni, Hall, Newcastle i Chelsea, Robert Sanchez. Czyli zostaje wynik 4-2. Wracamy znowu na lewą stronę. Patrick Schick, Bayer Leverkusen, Diogo Costa, Porto, Sporting, Gonzalo Inacio, odwrócona karta Mohamed Salah, Liverpool, Klub 100.
Punkcik. Dalej Heritage Sommer z Interu. Następnie Samuel Eto'o, Inter. Paris Saint-Germain, Nuno Mendes z Man of the Match. Liverpool, Ryan Gravenberch, kolejny punkcik. Real, Valverde. Celtic, Kasper Schmeichel. Paris Saint-Germain, Kvaratskhelia i Tonali z Newcastle. Czyli mamy 6 do 2. Bayern, Upamecano, Barcelona, Rafinha, jest Ajax, Taylor, punkcik. Paris Saint-Germain, więc będzie Barcola, Stealth Strike, Showboot, David Villa z Atletico, z Realu Magic Memories, Gareth Bale, Manchester City, Joško Gvardiol, punkcik, Benfica, Antonio Silva, logo Borussii, Donnarumma z Paris Saint-Germain, Newcastle, Burn i Chelsea Enzo Fernandez. Czyli mamy 6 do 4. Zostają ostatnie saszetki. Napoli, Scott McTominay, Bayern, Stanisic, punkcik. Pau Victor, Barcelona. Odwrócona karta Stealth Strike Anthony Gordon z Newcastle. Tutaj mamy Atletico, David Villa, Showboot, już dzisiaj był. Znowu Magic Memories, Gareth Bale, te same karty. Atletico, Jose Maria Gimenez, Man of the Match. Stuttgart, Nübel. Bologna, Orsolini. Aston Villa, Konsa. Logo Manchesteru City, więc kolejny punkt. I Bukayo Saka, Arsenal. Czyli tu kończymy z 8 punktami. I druga strona. Czy uda się odrobić straty? Logo Atletico. Logo Sportingu. Fiorentina, Comuzzo. Z Napoli będzie Romelu Lukaku, Stealth Strike. Manchester City, Bernardo Silva, punkcik. Następnie Orsolini, Bologna, All Action Hero. Schweinsteiger, Bayern. Liverpool, Szoboszlai, Real, Huijsen, Rangersi, Butland, Manchester City, Ederson i Leonardo Trossard, Arsenal. Czyli koniec końcem wygrywa lewa strona, tam gdzie był Mohamed Salah, nowa limitka do kolekcji, która mi wpadła.
Mamy 8 do 6. Najlepszymi kartami z dzisiejszego odcinka są Infinity Mohamed Salah, Black Age Edition Julian Alvarez, no i jeszcze tutaj wpadła limitka Antonio Silvy z Benfiki, no i można tu jeszcze doliczyć Klub 100 Mohamed Salah. Także to są cztery najlepsze karty z dzisiejszego odcinka. Ja oczywiście cieszę się na to trafienie. Zostaje już tylko jeden brak z tych limitek. Także super. To tyle, moi kochani. Jeżeli filmik się podobał, łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!